Dobry wieczór, Ewa Tułacz, witam serdecznie w programie Dziewczyny z Fortuną i mam nadzieję, że mimo tak bardzo późnej pory jeszcze kilka osób po tej drugiej stronie ekranu zastałam. Jeżeli tak, to informuję, że czekają zagadki i pieniądze do wygrania. Pierwsza zagadka z nami. pięćdziesiąt złotych do wygrania to pierwsza nagroda. No i uwaga, trzeba odczytać słowo. Poszukujemy pierwszej litery, a następnie poruszając się po liniach pomocniczych, o, teraz te linie są bardziej widoczne, odczytujemy całe słowo. Na tym polega mm, rozwiązanie tej zagadki. Jak to sobie poradzi? Już czekam na pierwszy telefon i przypominam zasady. W naszym programie mogą brać udział osoby, które mają ukończone osiemnaście lat. W trakcie programu rozegramy konkursy interaktywne, do których możesz się zgłaszać pod wskazane na dole ekranu numery. Płacisz za każde zrealizowane połączenie, również za takie, które nie połączy cię ze studiem. Aby dostać się na antenę, należy znaleźć otwartą linię, która bezpośrednio połączy cię ze studiem. Aby trafić na otwartą linię, musisz najszybciej odpowiedzieć na pytanie, które usłyszysz, dzwoniąc pod nasze numery. Musisz się zgłosić we właściwym momencie, a szczegóły znajdziesz w regulaminie. Jeżeli zgłosisz się i trafisz na otwartą linię, zostajesz automatycznie na żywo połączony z moim studiem, a wygrywasz nagrodę, jeżeli udzielisz prawidłowej odpowiedzi na antenie. Więcej możesz się dowiedzieć na trzysta sześćdziesiątej szóstej stronie Telegazety Telewizji Polsat. Zasady za nami, a zagadka wciąż do rozwiązania. Mam nadzieję, że ta rozgrzewkowa zagadka szybko zniknie z ekranu i że uda się mimo późnej pory i pewnie niewielu osób przed telewizorem narzucić szybkie tempo, bo dzięki temu uda nam się dziś więcej zagadek rozwiązać, a tempo narzucacie w programie wy. Także jeżeli już ktoś sobie poradził z zagadką, nie ma co czekać, od razu trzeba wybrać numer do studia i powalczyć o pierwsze pieniądze. Jak trafić do studia? Są dwa sposoby. Z telefonów komórkowych wybieramy gwiazdka siedem trzy zero jeden, a ze stacjonarnych siedemset cztery trzysta cztery trzysta jeden. To co? Kto już sobie poradził? Siedmioliterowe słowo. E, najtrudniejsze, myślę, znalezienie tej pierwszej litery, a potem już poruszanie się za pomocą tych linii pomocniczych powinno doprowadzić nas do następnej i do kolejnej litery, tak żebyśmy mogli odczytać całe słowo. Ja w każdej chwili jestem gotowa usłyszeć telefon od kogoś z Was, także jeżeli już jest ktoś z Was gotowy z odpowiedzią, to nie ma co czekać. Szkoda rzecz się wyprzedzić. Czasem sekunda decyduje o tym, że ktoś inny po prostu chwyci telefon przed nami. No i zgarnie pięćdziesiąt złotych sprzed nosa, także jak mamy gotową odpowiedź, to nie wahamy się ani chwili, od razu wybieramy do, numer do studia, chyba że jeszcze e, odpowiedzi nie rozszyfrowaliśmy. No to wiadomo, że lepiej najpierw e, mieć odpowiedź gotową, a następnie wybrać numer do studia, bo różnie to z tym myśleniem, a raczej e, z czasem, w jakim rozwiązujemy zagadkę, bywa. A czasami jest tak, że ktoś wybierze numer do studia, licząc na to, że rozwiąże po drodze do studia zagadkę, a nie zawsze się tak dzieje. Szkoda potem rozczarowań, także jeżeli już ktoś wie, no to oczywiście wybiera numer.
No i podaję poprawnie ułożone słowo. pięćdziesiąt złotych do wygrania. No to teraz przekonajmy się przede wszystkim, kto nie śpi. Czy jest chociaż jedna taka osoba? A jeżeli tak, to czy udało się rozwiązać zagadkę? Dobry wieczór, poproszę o odpowiedź.
Arizona.
To jest bardzo dobra odpowiedź. pięćdziesiąt złotych wędruje w pani ręce, chociaż muszę przyznać, że jak na pierwsze słowo e, dziś w programie, to takie bardziej wyszukane. E, no ale niech będzie. Oj, zrobiło się poważniej, bo z siedmiu liter zrobiło nam się dziesięć. To co? Próbujecie? Poradziliście sobie z jedną tego typu zagadką, więc mam nadzieję, że nie, zabrak- nie zabraknie chociaż kilku chętnych osób do tego, że... Osiem. Siedem chwil. Ktoś sobie musiał poradzić do tej pory, a ja naprawdę nie czekam na tłumy. Jedna osoba, która wie, jak brzmi to słowo, wybiera numer do studia, wygrywa pół tysiąca, kończymy zagadkę i biegniemy dalej. Sześć chwil. Pięć chwil. No, jesteśmy w połowie odliczania, a ja wciąż nie słyszę telefonu. Tu nie chodzi o to, żeby czekać do zera. Jeżeli ktoś wie, jeżeli ktoś poradził sobie z zagadką i wybierze teraz numer, pojawiając się tutaj w studiu z poprawną odpowiedzią, wygrywa pół tysiąca, a my biegniemy dalej. Nie ma co czekać do zera, chyba że się jeszcze zastanawiacie. To